Mamy wielki powrót lata, żeby nie powiedzieć afrykańskiego lata. Synoptycy mówią, że Polska wkrótce zmierzy się z prawdziwymi upałami nawet do trzydziestu pięciu stopni w cieniu. Eksperci przypominają o nakryciu głowy, a przede wszystkim o odpowiednim nawodnieniu. Klaudia Wiśniewska z Centrum Terapii Dietetycznej SPOT mówi, jakie napoje w trakcie upałów powinniśmy spożywać.
Najlepiej również w trakcie upałów wybierać czystą wodę, wodę mineralną, średnio zmineralizowaną. Można również wybierać wodę gazowaną, jeśli dobrze się po niej czujemy. Można również sięgać po niesłodzone napary ziołowe, rozcieńczone soki warzywne. Dobrze sprawdzają się również napoje izotoniczne bądź też woda z dodatkiem elektrolitów, szczególnie jeśli mamy wysoką aktywność fizyczną.
Dorosła kobieta powinna w ciągu dnia wypić dwa litry płynów, mężczyzna dwa i pół litra. W trakcie upałów duże znaczenie ma też to, co spożywamy. Ekspertka dodaje, że warto pomyśleć o dodaniu do diety świeżych warzyw i owoców.
Arbuz, melon, ogórek, pomidor zawierają bardzo dużo wody, ale też potasu, magnezu. Można również sięgać po lekkie sałatki, chłodniki, nabiał, czyli kefir, maślankę, jogurt naturalny. Tutaj ten nabiał będzie bardzo wskazany.
To, co jednak powinniśmy ograniczać w bardzo ciepłe dni, to alkohol, duże ilości mocnej kawy, słodzonych napojów i tłustych potraw, które obciążają oraz odwodniają organizm. Według prognoz upał zacznie się jutro. Termometry mogą wskazać od trzydziestu do trzydziestu dwóch stopni w cieniu. Nasi goście, profesor Arkadiusz Orłowski ze Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, twórca Katedry Sztucznej Inteligencji. Dzień dobry.
Witam Państwa.
I doktor Artur Krupa, kierownik studiów podyplomowych. Dzień dobry.
Witam serdecznie, panie redaktorze.
Obaj panowie są też inżynierami. Zacznijmy od pytania, kiedy sztuczna inteligencja w postaci takiego osobistego asystenta poinstruuje nas, jak się zachować w czasie upałów, zamówi odpowiednie produkty za nas, sprowadzi je do lodówki, powie, jak je spożywać, a poza tym zajmie się podatkami, różnymi cywilnoprawnymi sprawami, no i kwestiami zawodowymi, także będziemy mieli ocean wolnego czasu. Kiedy to nastąpi, panie profesorze?
To już jest. To jest tylko kwestia dostępu do odpowiednich pakietów. Zresztą tutaj słyszymy, że nadchodzi gorące afrykańskie lato. Na szczęście zapowiada się długie, gorące lato sztucznej inteligencji również. Po kilku długich zimach, gdzie badania praktycznie zastopowano albo stały się niszowe. A teraz jest przewrót i ten przewrót będzie trwał. Myślę, że również znacznie więcej rzeczy niż pan wymienił może już teraz być rozwiązane ze wsparciem sztucznej inteligencji.
Mustafa Suleyman napisał taką książkę Fala, on macza palce jako specjalista w tworzeniu tej sztucznej inteligencji. Wie, co w trawie piszczy, mówi, że ta fala po prostu zmiecie wszystko, łącznie z tymi strukturami społecznymi, jakie znamy. To co będzie?
To znaczy, widzę, że tu jest analogia z tsunami. Sądzę, że ta fala sztucznej inteligencji to nie będzie tsunami. Przynajmniej na razie się na to nie zanosi. Prognozowanie jest zawsze trudne, zwłaszcza jak dotyczy przyszłości. Ja pamiętam, w tych kontekstach zwykle to przywołuję, jak kiedyś Faradaya zapytano, jaki jest pożytek z prądu, który właśnie wymyślił. On mówi, no taki jak z nowonarodzonego dziecka. To się dopiero zobaczy, prawda? Trudno ocenić, jaka będzie korzyść z konkretnego noworodka. Chociaż złośliwi też twierdzą, że odpowiedział inaczej, odpowiedział, że nie wiem jeszcze, ale na pewno będzie to można opodatkować.
A czego powinniśmy się bardziej obawiać? Tej sztucznej inteligencji, która się sama uczy, jest już mądrzejsza od nas i zapanuje nad nami, czy tych ludzi, którzy trzymają ją w karbach, kontrolują, bo nie wiemy wiele o tych ludziach?
Ludzi. Zawsze, zawsze <laughs> należy bać się bardziej ludzi niż technologii, którą ludzie stworzyli. Wie pan, to jest tak, że sztuczna inteligencja, istotą sztucznej inteligencji jest to, że ona się uczy. Tak naprawdę dopiero to świadczy, inaczej to mamy po prostu jakieś systemy komputerowe zautomatyzowane, sterowane jakimiś algorytmami. I może to jest dobry moment, żeby powiedzieć, bo postęp, ten wybuch w rozwoju sztucznej inteligencji to jest kwestia ostatnich kilkunastu lat, a nawet i to przyspiesza gwałtownie. I polega to między innymi na tym, że kiedyś uczyliśmy komputery tak, jak myślimy, że my myślimy. A teraz zaczęliśmy uczyć komputery tak, jak uczą się dzieci. I właśnie dzięki tej zdolności do uczenia się sztuczna inteligencja jest tym, czym jest w tej chwili. Nie bałbym się tego.
A dlaczego stworzył pan tę katedrę sztucznej inteligencji na S G G W?
Wszystko ma swój czas i to wisiało w powietrzu. Jak słuchacze doskonale wiedzą, jest taki, są takie okresy, że w różnych miejscach niezależnie pojawiają się, pączkują te same idee. To był właściwy, to był właściwy czas. Mieliśmy duży potencjał, mieliśmy wielu młodych, ambitnych ludzi i wydawał, jeden z nich właśnie jest tutaj z nami, dlatego wydawało mi się wtedy, że to jest absolutnie coś, co dojrzało i ma przed sobą przyszłość i trzeba to zrobić właśnie teraz.
Jeden z nich, pan doktor, siedzi tutaj z nami. A czego można się dowiedzieć, nauczyć w tej katedrze sztucznej inteligencji, panie doktorze?
Tak naprawdę w naszej katedrze uczymy się wszystkiego, co jest związane z inżynierią, z nauką, z matematyką, z ekonomią, więc jakby jest to takie skumulowane miejsce, w którym Wszystkie takie najpopularniejsze dziedziny związane z przemysłem, bo patrząc z punktu widzenia historycznego wiemy, że było takich kilka punktów, kilka takich najważniejszych momentów. Był to okres pary, pierwszy taki boom.
Silnik parowy.
Tak, silnik parowy. Później mieliśmy elektryczność. Kolejnym takim elementem, który bardzo wpłynął na życie ludzi, były przecież Dolina Krzemowa, czyli pierwsze komputery, później internet, czyli tak naprawdę rewolucja przemysłowa cztery zero i dzisiaj można powiedzieć, że ta sztuczna inteligencja jest takim piątym krokiem w całej tej ewolucji, rewolucji w pewnym sensie ludzkiej i wydaje mi się, że właśnie to spojrzenie na wykorzystanie podstaw wiedzy człowieka, wykorzystania tej technologii, tych doświadczeń przez lata tworzonych jest takim elementem, który możemy właśnie wykorzystać tutaj u nas na uczelni i bez względu na to, w którym kierunku pójdziemy, czy będziemy programistami, czy będziemy zajmowali się zwierzętami, czy będziemy zajmowali się lasem, drzewami, tak naprawdę wykorzystanie tej technologii jest standardem i wymaganiem po prostu dzisiaj, dzisiejszego świata i to jest takie dobre miejsce, żeby tu zacząć po prostu.
Mówi pan o parze, elektryczności, internecie, sztucznej inteligencji. Mustafa Sulejman pisze, że pierwsza taka zmiana to była ostroga, która osadzała ludzi na koniu do tego stopnia, że stawali się nie do powstrzymania i w ten sposób akurat ci, którzy na to wpadli, zawojowali resztę świata.
No, podobno kto nie zna swojej historii, jest skazany na popełnianie błędów tej historii, ale wydaje mi się, że sztuczna inteligencja jest na tyle nowym zjawiskiem, że wymaga odrębnej refleksji, nawet niezależnie od historycznego rozwoju, który do tego etapu doprowadził.
A jakie nowe kierunki proponujecie na studiach?
To znaczy mm, tak naprawdę nowym takim kierunkiem y, jako studia typowo podyplomowe, bo to jest jakby taki element istotny z punktu widzenia y, wymagań dzisiejszego świata. Y, Podyplomowe dla absolwentów, czyli tak naprawdę osób, które już skończyły przynajmniej pierwszy stopień studiów.
Podyplomowe dla absolwentów Politechniki?
Politechniki, tak naprawdę osoby, które zajmują się w praktyce programowaniem, informatyką. Z tego względu, że studia to jest taki długotrwały proces, to jest cykl nabywania pewnej wiedzy, pewnych doświadczeń, a dobrze wiemy, że dzisiejsza rzeczywistość, dzisiejsze społeczeństwo cały czas korzysta już z tego. Ludzie pracują, ludzie potrzebują pewne rzeczy rozwinąć, biznes najbardziej na tym tak naprawdę stoi.
I ludzie nie są w stanie w tej chwili za bardzo podejść do długoterminowego uczestniczenia w studiach. W związku z tym pomysłem naszym takim było stworzenie właśnie studiów podyplomowych, które w dosyć krótkim okresie czasu, bo są to w naszym przypadku dwa semestry, są w stanie nabyć wiedzę, która pozwoli im nie tylko dowiedzieć się, czym ta sztuczna inteligencja jest, czyli jak ją wykorzystywać, ale także jak pomóc i ubogacić biznes, ubogacić przedsiębiorstwa, żeby można było w bardzo prosty sposób wdrożyć to, co jest związane z tą sztuczną inteligencją.
To ma być ta sztuczna inteligencja w tym, jak opowiadacie to, jak uczycie, takim koniem, który ciągnie firmę, czy takim asystentem, który pomaga y, skuteczniej działać?
Jeżeli chodzi o wpływ na gospodarkę, na ekonomię, to on jest co najmniej dwojaki, bo to zmienia zarówno ekonomię w skali makro, bo powstają nowe modele biznesowe, nowe typy działalności wręcz, o których nie można było nawet sobie pomyśleć wcześniej, bo nie było narzędzi, ale również w skali mikro, bo zauważcie Państwo, że to bardzo obniża próg wejścia. Prawda? Jeżeli ktoś ma dostęp, no dla niewielkiej firmy, pojedynczego przedsiębiorcy, bo on, sztuczna inteligencja jako taki asystent zdejmuje z niego dużą część takiej pracy rutynowej.
Dlaczego?
Jest w tym znakomita. Wobec tego przedsiębiorca może...
Czy nie trzeba na wyjściu zatrudniać wielu, wielu ludzi, żeby te wszystkie rzeczy związane z rozbudową firmy przeprowadzać, tylko ta sztuczna inteligencja pozwala przeskoczyć tę barierę?
Tak, może nie przeskoczyć, bo to musi być, ale zautomatyzować, prawda? Nie martwimy się o marketing, o reklamę, o różne takie drobne rzeczy biurokratyczno-formalne, bo to spokojnie jak najbardziej.
To wszystko robi sztuczna inteligencja?
Oczywiście dobrze pokierowana. Proszę Państwa, to jest tak, że jak się nie wie, czego się chce, to się dostanie coś innego. Dlatego to jest ciągle narzędzie i my musimy sami dokładnie wiedzieć, czego od tego narzędzia oczekujemy.
I w tym, żeby uświadomić sobie, czego oczekujemy od narzędzia, które znamy, pomagają studia, które proponujecie?
Oczywiście musimy wiedzieć, czego chcemy i wtedy możemy sensownie to wykorzystać. Ja jeszcze tylko krótką uwagę, jeśli mogę, na temat tego kształcenia, dlatego że formalnie rzecz biorąc, studia podyplomowe są otwarte dla absolwentów, czyli dla kogoś, kto ma stopień licencjata, inżyniera albo magistra.
Konieczna jest politechnika?
Nie, absolutnie nie. Dlatego spodziewamy się, że wielu naszych kolegów z innych jednostek S G G W będzie w tym, w tym uczestniczyło. Natomiast uruchomienie studiów nie wiem, trzyletnich, cztero- czy pięcioletnich, jest już procesem bardziej zbiurokratyzowanym, to wymaga planowania na lata.
A wy proponujecie na razie y, dwa semestry.
Także tak jest, jako rozgrzewkę.
Jako rozgrzewkę i takie
Znaczy rozgrzewkę dla nas, nie dla tych absolwentów.
uzupełnienie do też innych kierunków studiów, żeby wskoczyć w tę falę, która właśnie przetacza się przez świat.
Absolutnie. Specjalności, specjalności, specjalizacje, aż wreszcie może samodzielny kierunek studiów. Tak, myślę, że doktor Krupa ma to na pewno na uwadze.
Znaczy, patrząc z tej perspektywy, tu się absolutnie zgodzę, bo głównym takim celem, dla którego chcielibyśmy te studia skierować, są osoby, które już mają jakieś doświadczenie, czyli są w tym biznesie, są programistami, nie są podstawową, że tak powiem, jednostką, która chce się wszystkiego nauczyć. Od tego są studia, tak? Nauczenie się tego, jak być inżynierem, tego, jak być programistą.
Wielu programistów ma teraz sporo czasu, bo właśnie zastąpiła ich sztuczna inteligencja.
My Trochę tak. I tu chodzi o to, żeby pomóc też tym osobom niejako ubogacić się na rynku, bo dużo firm dzisiaj niejako płaci tak naprawdę dosyć dobrze inżynierom, którzy nie tylko są programistami, ale także potrafią skorzystać z tej sztucznej inteligencji.
Czyli tym programistom, którzy stracili pracę z powodu sztucznej inteligencji, chcecie dać oręż do tego, żeby się zmierzyli powtórnie z tą sztuczną inteligencją, już z nowymi narzędziami, mając pewne przewagi, żeby tym razem wygrać.
Tak, dokładnie. Tak. Tak. Mieć tą dodatkową ostrogę.
<laughs> No właśnie, ona jest kluczowa.
Dokładnie tak.
A jakie przedmioty proponujecie w czasie tych dwóch semestrów?
Chcemy zacząć od wprowadzenia do przede wszystkim programowania, czyli wykorzystania języka Python, który jest takim podstawowym narzędziem programistycznym do przetwarzania dużej, tak, do, do dużej ilości danych.
To jest wręcz całe środowisko.
Zrozumienia tego, jakie dane są, jak wyciągać najważniejsze informacje z tego wszystkiego, z tego potoku, który się pojawia, w jaki sposób je agregować, w jaki sposób wyciągnąć tą cechę charakterystyczną, która będzie na przykład uczona w tej sztucznej inteligencji. Następnie doskonalenie takiego modelu, czyli doprowadzenie, żeby faktycznie wykonywała za nas swoją rolę i tak naprawdę faktyczne wdrożenie, czyli nie tylko, że ja coś napisałem, ja już mam jakiś gotowy program, tylko chcę, żeby całe przedsiębiorstwo z tego skorzystało, żebyśmy też na tym zarabiali, bo tak naprawdę to się, nie oszukujmy, wszystko kręci wokół pieniądza dzisiaj i chcemy, żeby te osoby faktycznie umiały skorzystać z wszystkich narzędzi, z wszystkich dobrodziejstw, które nie tylko sztuczna inteligencja, ale cała informatyka, cały przemysł po prostu korzysta.
Macie jakieś egzaminy wstępne?
Nie, do nas, żeby tak naprawdę się zapisać czy na te studia, no wystarczy tylko i wyłącznie załączyć dowód ukończenia studiów pierwszego stopnia, czyli licencjackich, inżynierskich bądź magisterskich i tak naprawdę zapisanie się na te studia i to wystarczy, jesteśmy otwarci, nauczymy się razem wszystkiego.
Szczegóły na stronach S G G W
Jak najbardziej w systemie rekrutacji S G G W, czyli I R K oraz na stronie studiów, czyli I S I S G G W kropka E D U kropka P L.
i rekrutuje sztuczna inteligencja?
Wspiera.
Rekrutuje człowiek, wspiera.
Wspiera.
<laughs>
Tak.
A powiedzcie jeszcze panowie, czy w związku z tym, że mm, takie najsilniejsze ośrodki, jeśli chodzi o ten rozwój technologiczny na mapie, na kuli ziemskiej, to moglibyśmy wskazać palcem, pewnie to by była Ameryka, pewnie Chiny, to czy jesteśmy skazani na to, że to tam będzie kontrola całości, czy to jest coś, co się rozproszy i mamy szansę także za sprawą tych studiów, które proponujecie, rozwijając wiedzę na miejscu, rozpraszać tę sieć sztucznej inteligencji, która nieuchronnie przejmie część tego, co dotąd robił człowiek.
O ile na poziomie użytkownika każdy praktycznie ma dostęp do coraz silniejszych narzędzi sztucznej inteligencji, o tyle jeśli chodzi o rozwój konkretnych modeli, nowych architektur, to to niestety jest bardzo skoncentrowane. Głównie w Stanach Zjednoczonych, ale Chiny również próbują zupełnie niezależnie to rozwijać. No ale historia uczy, że tak y, zawsze było. Ja nie kojarzę jakiegoś przełomowego odkrycia y, czy wynalazku, gdzie nie zaczęła się wielka walka o zmonopolizowanie rynku. To są dość takie naturalne odruchy ekonomiczne, można powiedzieć. Homo economicus tak działa. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. To, co mnie martwi, to to, że Europa jako całość ustawia się od razu, może nie na straconej pozycji, ale niekoniecznie na najlepszej. Europa jako jedyne miejsce zaczęła od bardzo sztywnych regulacji prawnych. Oczywiście wiadomo, że są różne kwestie etyczne, ale moim zdaniem te rzeczy powinny być formalizowane, jak już coś mamy, a nie zanim coś zrobimy. Bo w ten sposób próbujemy się ścigać albo lepiej walczyć na ringu, mając jedną rękę skrępowaną z tyłu. Może to doprowadzi do czegoś dobrego. Na przykład żądanie wyjaśnialnej sztucznej inteligencji. Właśnie sztuczna inteligencja, która teraz taki boom przeżywa, to są głównie sieci neuronowe. Ale żeby było jasne, to nie jest jedyny rodzaj sztucznej inteligencji, ale w tej chwili dominujący. Te duże modele językowe, głębokie sieci i tak dalej.
Otóż my nie wiemy dokładnie, dlaczego sieć podjęła taką, a nie inną decyzję. Dlaczego sieć, która ocenia wiarygodność kredytową danej osoby, powiedziała temu damy, temu nie damy. Dlaczego tak naprawdę sieć znakomicie wykrywa czy rozróżnia nowotwory na poziomie lekarza, jeśli jest odpowiednio prowadzona. Tylko że, jak zauważycie Państwo, te rzeczy nie wchodzą bezpośrednio do obiegu, bo nie mogą z powodów prawnych, ponieważ klient potrzebuje wyjaśnienia, dlaczego nie dostał. I my nie wiemy. Nacisk Unii Europejskiej na to, żeby wbudować mechanizmy, które nam wytłumaczą, no, jak każdy kij ma dwa końce. Bo na pewno osłabia skuteczność, bo my nie wiemy, jakie te miliardy wag i dlaczego. To jest etap uczenia. Tak samo jak my nie wiemy jako ludzie, dlaczego odruchowo coś nam się podoba, coś nam się nie podoba, albo dlaczego taki, a nie inny cytat nam przychodzi teraz do głowy. Bo nasza sieć, nasz mózg tak został nauczony. Natomiast no, staram się zawsze coś pozytywnego zobaczyć. To może ten nacisk na tę wyjaśnialność spowoduje, że rozwiną się jakieś inne jeszcze dodatkowe narzędzia, które pozwolą nam coś bardziej zrozumieć. No ale to jest w tej chwili bardzo taka niejednoznaczna sytuacja.
Mówi pan o tym, jak sztuczna inteligencja wspomaga, na razie wspomaga, nie zastępuje. Zobaczymy, co będzie dalej. Lekarzy, prawników. A co z polityką? Myślicie, że będzie tak, że no, zamiast rządu będziemy mieli sztuczną inteligencję?
Powiem tak, ja oczywiście nie zacytuję mojego świętej pamięci dziadka, który powiedział coś o polityce, co sprawiło, że ja się trzymam od polityki jak najdalej. Natomiast zacytuję wyniki niedawnego eksperymentu.
Minu- minutka nam została, więc to będzie puenta.
Otóż sztuczna inteligencja potrafiła pogodzić lokalną społeczność. To są wyniki. Dlatego, że do tej pory jak były spotkania ludzi, to po prostu były walki frakcji. Ważniejsze było to, skąd ktoś pochodzi, czy kogo reprezentuje, niż co mówi. Natomiast sztuczna inteligencja zebrała od ludzi propozycje zmian w lokalnej społeczności i nagle się okazało, że wszyscy są prawie jednomyślni. Może to będzie właściwy kierunek.
Technoentuzjasta, profesor Arkadiusz Orłowski, dziękuję pięknie.
Dziękuję Państwu.
Doktor Artur Krupa, dziękuję pięknie.
Dziękuję również.
Panowie ze Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, która uruchamia nowy kierunek studiów podyplomowych z inżynierii uczenia maszynowego i sztucznej inteligencji. Kłaniam się nisko. Pozostają jeszcze w tle te różne technokatastroficzne wizje, <laughs> prawda, pewnie gdzieś leży po środku, a jak będzie, zobaczymy.